Kochani, doczekaliśmy Wigilii. O, i to jest piękne. <laughs> Witajcie. Witam z ostatnią kawą. Ostatnią w tym roku, bo muszę zrobić przerwę. Witam i kłaniam się niziutko całemu światu. Witajcie. Mamy Wigilię, którą należy rozpocząć światłością. Bo wczoraj był ten najkrótszy dzień roku i najdłuższa noc. Także dzisiaj już, już do przodu. Zapalamy świecę. Słuchajcie, czy mała, czy duża, w takiej formie, czy w innej, ale jest świeca. Mamy tu dzień, jutro już święta, dzisiaj Wigilia. Opłatek doszedł, tak jak Wam pokazywałam. Także będziemy świętować, będziemy się dzielić. A tytuł dzisiejszego odcinka to Nowe Koala i ostatnia kawa. <laughs> Proszę bardzo, jaka piękna Aci. Dziękujemy. Dziękujemy. W Niemczech dostać kartkę po polsku. Niesamowite. Także Jacku i Michaelo, dziękujemy. Haha, Mariola. <laughs> To słuchaj, no, uśmiałam się, uśmiałam się. Niesamowita kartka, taka wesoła. Wesoła, bardzo fajna. Mariola, dziękuję. Kto tu jeszcze? Jadzinka, Jadziu. Ależ oczywiście, że nie widziałam, że przysłałaś kartkę. Przyszły opłatki, a kartka w środku. <laughs> Dopiero po dwóch dniach się dopatrzyłam, że jest jeszcze kartka w kopercie. Także dziękuję. Słuchajcie, i jeszcze opłatek tu w karteczce. No, te to już mieliśmy, także i Ela tak jak najbardziej. A tu Sylwusie, także to mamy. I kochani, co jest? Dlaczego koala? <laughs> Przyszła do mnie paczka z Australii. Hurra! Kochani, Joasiu, jak żyję, nie dostałam nigdy paczki, w ogóle kartki, paczki, nigdy nie miałam nikogo w Australii. I ta Australia to była dla mnie tak ho, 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 jak daleko. I tak bardzo się dzięki Tobie przybliżyła. Ależ oczywiście, że musiałam otworzyć, bo jakżebym mogła dostać paczkę i jej nie otworzyć. Da, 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 di, da, da, ta, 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 da, ri, ra, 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 ra. Zobaczcie. <laughs> No, tutaj mamy, o, Merry Christmas.
Mikołaju Święty, zatrzymaj się tutaj. <laughs> Zatrzymaj się tutaj, tutaj zatrzymał się. <clears throat> Papuga, kangur, miś, koala na wieszaku do suszenia prania w ogrodzie lub na podwórku. Ten wieszak w kółku lata pod wpływem wiatru. Posłuchajcie, czyli jest instrukcja. A, tak, tak. To posłuchajcie, to jest tak niesamowite, bo ja, moja mama miała kiedyś taki wieszak, pranie, wieszało się i było wiatr i to się wszystko kręci, posłuchajcie, także karuzela. Karuzela świąteczna i skarpetki, i kangur, i koala, i Mikołaj. No i oczywiście prezenty, także prezent Joaniu, Joasiu dotarł. Joaniu. <laughs> A tu jakaś fajna i ta ściereczka, jaka super, jaka świąteczna. Ściereczka. Taki mały obrusik, posłuchaj, położę na święta, będziesz z nami na Wigilii. Dziękuję. I posłuchajcie, to jest piękne. <laughs> Jest gazeta. Piękne. Ach, dla kochanej Madzi i całej rodziny męża Merry Christmas. O, Joasiu. <laughs> Boże, jaka ładna. O Jezu, no z koalą. <coughs> Posłuchajcie, nie, kochana Madziu, jest wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego życzy Asia, Michał i Kicia. Słuchajcie, to jest ten kot w tej Australii tam daleko, który jak mnie słyszy, jak Joasia ogląda moje filmiki, to się bardzo cieszy. I to mnie, <laughs> bo słuchajcie, to mnie też bardzo cieszy, że, bo przecież koty też bardzo lubię, kochani, lubię koty. A tam tak daleko w Australii kot na mnie reaguje. Joasiu, dołączasz tutaj, proszę bardzo, do zacnego grona. <laughs> No i co dalej, posłuchajcie. No nie, to jest super. <laughs> I teraz tak. Joasia, no niesamowite, jakie dostałam skarpetki świąteczne. O, ho, ho, ho. <laughs> I jeszcze tutaj, no. Ojeju, jeju. A, a i kalendarz. Kalendarz pra, y, australijskie plaże. Mm-hmm. No nic, tylko lecieć. <laughs> Jasiu, nic, tylko lecieć do ciebie na te australijskie plaże. No piękne, piękne. Wiesz, kalendarza nie miałam. Dziękuję. Także <laughs> prezenty zostały przyjęte. Jingle bell, jingle bell. A tutaj jeszcze mamy takie. Moment, a tu jakieś coś jest. Ho, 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 ho.
To muszę się do tego dobrać. A, posłuchajcie. Mieliśmy w pracy takie e, Weihnachtsessen, jak to szefowa powiedziała. Magda, jutro nic nie jedz, bo jest Weihnachtsessen, czyli takie jedzenie świąteczne. I poszliśmy do restauracji na obiad dwa dni temu. Po obiedzie <clears throat> przyszliśmy, znaczy do firmy, później już na koniec dnia, poczęstunek, czyli podgrzewanym winem, wino grzane było. Do tego piernik taki, dzieliliśmy się piernikiem. Posłuchajcie, nie wiedziałam, że to tak, znaczy no tutaj tak, tak to będzie zorganizowane, bo przecież opłatek mam, opłatek był w domu. No opowiadałam o tym, że jest opłatek, ale ja go muszę po prostu przynieść i pokazać, bo to, to tutaj opłatek, opłatka nie ma. Poza tym jeszcze Google Translator przetłumaczył mi, że to jest wafel. No jest to w jakiś sposób wafel, ale to muszę pokazać, to jeszcze wszystko prze, przed nimi. <laughs> I posłuchajcie, dostaliśmy tak, było losowanie prezentów i były numery. I były też zera, bo był jeden tam do siedmiu i były też zera, żeby sprawiedliwie obdzielić. Czyli każdy wylosował dwa losy. No i niektórzy wylosowali zero. Ja nie. <laughs> Także dostałam dwie paczki słodyczy, wylosowałam i dostałam, posłuchajcie, to jest świecz, znaczy świeczka, to jest lampka na stół. Dostałam choinkę i mówię, wow, jaka fajowska choinka, mamy światło na stół. I do tego, jako że znają moje gusty, posłuchajcie, w biurze są moje anioły wymalowane, u szefowej w pokoju to nawet całe dwa. I dostałam anioła. Yy, Goebel, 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 słuchajcie. Zobaczcie, jaki piękniuś. No to taki bajer. Także każdy z nas dostał indywidualnie prezent i my też, no tutaj kolega zadbał. Chociaż nie, nie, no to może tak, słuchajcie, ja już tak zapakowałam. Chwila, chwila. Święta to święta, aniołki też stoją. O, może tutaj cię postawię, żebyś nam tu przygrywał. I każdy dostał inną, inną jakąś rzecz, także każdy indywidualnie, te prezenty były takie. A szefowej kolega, no tutaj się okazało, że szefowa zbiera, posłuchajcie, dostała dwie bombki od nas porcelanowe. I powiem Wam, że nigdy się nie zastanawiałam nad tym, czy w ogóle jakie są bombki, mniejsze, większe, no wiadomo, ręcznie malowane, nie takie czy inne, ale tak jak Wam opowiadałam kiedyś o tym naszym <laughs> łabędziu, <laughs> co były dwa piękne łabędzie, moja mama później się potłukły, bo choinka się paliła i zostały dwie szyjki. I z tej takiej, o, takiego przywiązania <laughs> do tych, do tych przepięknych łabędzi, niko, tak powiem, nikt nie miał serca, żeby te szyjki wyrzucić.
Tak, a tutaj y, szefowa zbiera bombki porcelanowe. I jedno było takie podłużne, pięknie umalowane, a drugie było w kształcie bucika. Powiem Wam, a z czerwoną kokardą. O, powiem Wam, że to jest ciekawe. Ale Jadziu, też mi się podobało, jak przysłałaś od y, swojej Halinki. Posłuchajcie, babeczka robi, bratowa, na szydełku aniołki, bombkę, jest na przykład bombka szklana i ona ma otoczkę z, taka nicianka, prawda, biała. Także te wszystkie białe są te rzeczy. I jest choinka ubrana tylko takimi zrobionymi ręcznie ozdobami. Powiem Wam, że to też niesamowicie wygląda. Po czym jeszcze Halinka gra na akordeonie kolendę. No, przepiękne, przepiękne. Witam Sylwusiu, witam Anusiu, moje wróżki, witam. Posłuchajcie dziewczyny, jesteście, jesteście cały czas i cieszę się. Witam Gabrysię. Gabrysiu, dzień dobry. No, Gabrysia, nasza pracowita pszczółka, to napiecze, nagotuje. Masz, kobieto, talent do tego. Ja to mam chyba talent, ale do roboty. W sensie takiej <laughs> tu praca, tu ludzie, tu wyjazd, tu to, tu śmo, tu się dzieje, tam się dzieje. Ach. Także jeden jest tu dobry, drugi jest tam. No posłuchajcie, cóż to byłby za nudny świat, jakbyśmy wszyscy, nie wiem, tańczyli w balecie. No nie, no to to by było trochę, posłuchajcie, przesada. Witam, no a czegoś witałam i dziękowałam z Michaelą. Jacku, Michaela witam. Kogo jeszcze witam? Posłuchajcie, witam cały świat. Cały świat, tak jak widzicie, Australia przyszła, przyjechała tutaj, tu w Niemczech. <laughs> Są serwetki świąteczne, będziemy kłaść, będę kłaść na stół. Aniołki. Moniczko, dzień dobry. Aniołeczki Cię witają. Dzień dobry, Moniczko. Mam nadzieję, że czujesz się już bardzo dobrze. Znaczy, będzie tylko lepiej, kochana. Tylko lepiej po tej Twojej operacji. Witam Izabelę Kołobrzeg, dzień dobry. I Panie Dariuszu szanowny. Witajcie, kochani. Witam Izabelę z Radomia. Witam Izę ze Słupska. No i oczywiście Annę Marię Słupsk. Witam i kłaniam się niziutko, kochani. Tak właśnie myślałam dzisiaj o Tobie. Dlaczego mówię, że nowe? Przyszło nowe postanowienie. Jak przyjechaliśmy, jechaliśmy kiedyś cztery lata temu, posłuchajcie, już cztery lata temu, w dwa tysiące osiemnastym, na koniec roku, jak wyjeżdżaliśmy za granicę, to tak, no pojedziemy na rok, czy dwa, czy trzy, zobaczymy. A teraz mija cztery lata i trzeba podjąć jakąś decyzję. W lewo czy w prawo? Czy wracamy? Przynajmniej w tej chwili, czy jeszcze na chwilę zostajemy? Posłuchajcie, no i decyzja jaka jest? No jeszcze na taką dłuższą chwilę zostaniemy, bo na przykład <clears throat> Yy, koleżanka odchodzi teraz na emeryturę, koleżanka, która pracuje, no ona wyszła za Niemca, Elunia, dzień dobry Eluniu, idzie niedługo na emeryturę, tak w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, bo posłuchajcie, panie w Niemczech odchodzą na emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu. A jak ja dożyję mojego emerytalnego wieku, ho, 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 to będzie sześćdziesiąt siedem. Nie no, posłuchajcie, to jest taka lekka różnica, sześćdziesiąt lat, a sześćdziesiąt siedem. W Polsce jest sześćdziesiąt dla kobiet. Ale nie można mieć dwóch emerytów. Boże, emerytów. <laughs> Dwóch emerytów to można mieć nawet i czterech, <laughs> jak ktoś lubi <laughs> i potrzebuje. Dwóch emerytur. <laughs> No jaka mi kom- komedia wyszła. <laughs> Koleżanka jej właśnie opowiadała, że wystąpiła w Polsce emeryturę, w Niemczech, no i niestety niemiecką musiała oddać. I tutaj jest tak, że tak jak Ela się tutaj dzieliła informacją, ona jest już no, dwadzieścia kilka lat w Niemczech i, i składając dokumenty, to tak powiem, na emeryturę tą niemiecką, no bo to już od, ona od kilku lat tamtym tematem się zajmuje, to jest jakieś, jakieś biuro, biuro, które się zajmuje w Niemczech i ona, bo miała też lata pracy w Polsce i oni ją poprosili, żeby dokumentację przysłała i posłuchajcie, ją zaliczają do jej niemieckiej emerytury też lata pracy w Polsce. Nie wiem, jak to jest z polską emeryturą, gdy się pracuje w Niemczech, posłuchajcie. Ja wiem, że te minimum pięć lat jest, także jak ktoś ma jakąś wiedzę, to kochani, podzielcie się. No, a następne jest to, czy jak się ma niemiecką emeryturę, no to trzeba mieć tu meldunek, czy to tak po prostu można mieć emeryturę niemiecką i sobie wyjechać do Polski i dalej pobierać emeryturę niemiecką, a nie czekać, nie wiem, czy zamieniać na polską. Tego nie wiem, to wszystko jest jeszcze przede mną. I w ramach tego nowego, posłuchajcie, podjęliśmy decyzję, że szukamy mieszkania. No szukamy. Tylko teraz poszukać <laughs> to jest jedno, a znaleźć, o, to jeszcze jest ho, ho. Ale jak pewne rzeczy mają się wydarzyć, to mam podpowiedź, zaraz wam powiem, to jest tak. No jeżeli szukamy mieszkania, to tak, jest powiedzmy ogłoszenie, trzeba zadzwonić, czy trzeba napisać maila, czy trzeba napisać es em es a, no z tym nie problem. Ale zawsze z każdym tematem wiążą się nowe słowa. I tak właśnie poprosiłam kiedyś, jest tak jak, posłuchajcie, na, na moim kanale udostępniłam niemiecki Polak, pan Wojtek. Panie Wojtku, dzień dobry. Od nas tutaj sto dwadzieścia kilometrów, posłuchajcie, mieszka i pracuje. I on przyjechał, jak miał dziewięć lat, do Niemiec, także przepięknie mówi po, po, po niemiecku, no po polsku też. <laughs> Przepięknie mówi po niemiecku z przepięknym akcentem. On mówi czysto po, po niemiecku, bo tu jesteśmy w Bawarii. Także ten bawarski jest, no jest to dialekt, to był kiedyś inny język, także nie ma się co dziwić. I posłuchajcie, ucząc się niemieckiego na jego kanale, napisałam, to taki temat by mnie interesował. Ich posłuchajcie, dlaczego ten filmik udostępniłam, to zapraszam. <laughs> A to pan Wojtek mówi, ależ oczywiście, pani Magdaleno, nie ma sprawy. <laughs> I posłuchajcie, nagrał odcinek o szukaniu mieszkania z dedykacją dla mnie. Jeszcze z informacją, że jest tu Magdalena Mroczek z kanału Nasza Odwaga. Nie, no posłuchajcie, no. Ale zobaczcie, chodzi mi o to, że posłuchajcie, jak już przyjmujemy jakiś kierunek, to nagle zaczynają dziać się cuda. I następnym cudem było to, że w zeszłym tygodniu, w zeszłym tygodniu, mówię tutaj do babeczki, słuchajcie, bo ja już tutaj taki przegląd sytuacyjny to już robię tak przynajmniej od miesiąca. I mówię tutaj babeczka, która ma, prowadzi warsztat, już Wam kiedyś opowiadałam o Beata, Beatę ma na imię, pani ma na imię Beatę. Ona jest mechanikiem, bo to, że prowadzi warsztat, to jest jeszcze mechanikiem. I mówię pani Beato, my byśmy taką tutaj chcieli, szukamy mieszkania, no tak, gdzieś tu blisko w okolicy. Posłuchajcie, to się nazywa babeczka. Niecały tydzień minął, ona dzwoni. Magdalena, czy dalej szukasz mieszkania? Tak, szukam. No to proszę cię, masz tutaj numer telefonu, przez WhatsApp ci podam, dzwoń. A ja sobie pomyślałam, no dziękuję ci bardzo serdecznie, jadę do pracy i pomyślałam, porozmawiam z kolegą, no bo tak zadzwonić, ja nie wiem, posłuchajcie, jak sobie poradzę, nie zginę, tu dopiero przyszła dzień wcześniej informacja, jak mam rozmawiać, jakie słownictwo, no bo co chcę, to mniej więcej, powiedzmy, że mniej więcej wiem. No i posłuchajcie, a to godzina jedenasta, no bo a, zagadałam z Florianem, Florian mówi, posłuchaj, po obiedzie pogadamy, nie ma sprawy, czy mogę zadzwonić, ja, czy szefowa, czy coś, okej. I wyobraźcie sobie, że dzwoni Beata, jedenasta, Beatę. Magdalena, tam go, czy dzwoniłaś, bo tam gościu czeka. No nie, bo sobie pomyślałam, no trochę miałam stracha. Dobrze, w tej chwili dzwonię. Biorę telefon, posłuchajcie, dzwonię. No dzień dobry, przedstawiam się, tak, czy pani jest od pani Beaty, dokładnie, tak, dokładnie. I posłuchajcie, zdążyłam dwa zdania powiedzieć i wchodzi do, akurat przerwa była i wraca z przerwy moja szefowa do biura. Także na te moje słowa otwierają się drzwi, wchodzi szefowa, a ja mówię, chwileczkę, proszę poczekać do gościa, bo tutaj akurat, no mam tłumacza. Chodziło mi o to, że tak, żeby się lepiej do, dogadać, lepiej zrozumieć, o. I posłuchajcie, mówię w takich krótkich słowach, że tu jest taki temat, tak, tak, jak najbardziej. No i szefowa podjęła temat i z gościem rozmawia. Zobaczcie, dlaczego o tym mówię? Jak pewne rzeczy mają płynąć, to płyną. A jak czasem jest tak, że walimy głową w mur i nie możemy przejść, to trzeba szukać innego rozwiązania. No i tym sposobem <laughs> w ciągu, słuchajcie, dwóch minut już byłam umówiona na spotkanie. Tak, i wczoraj byłam. Wczoraj byłam, posłuchajcie. No i jak to wygląda? Jest budynek, posłuchajcie, żebym się nie pomyliła, dwupiętrowy. To jest taki, powiedzmy, taki mały blok, o tak bym powiedziała. Ale dostałam plan z informacją, ile to kosztuje, bo jest tak, mieszkanie, yy, dwa pokoje, bo ten drugi jest takim jakby aneksem, prawda?
O, pięćdziesiąt cztery metry, tak, pięćdziesiąt cztery czterdzieści i to są, tak jak popatrzyłam tu na planie, patrzcie plan, trzy mieszkania na jednym poziomie. Czyli jeżeli jest taki ten blok, to są trzy mieszkania, czyli jest trzy, trzy i trzy. No to dziewięć mieszkań, prawda? I teraz tak, to jest to mniejsze, bo ma pięćdziesiąt cztery metry. Tamte są po osiem, jedno jest osiemdziesiąt cztery, a drugie siedemdziesiąt cztery. Bo tu jest tak w Niemczech, że jeżeli wynajmujesz mieszkanie dla siebie, to to mieszkanie ma mieć czterdzieści metrów. I jeżeli masz drugą osobę ze sobą, to jest plus piętnaście metrów, czyli mamy na dwie osoby tutaj według tego planu pięćdziesiąt cztery metry kwadratowe. Ale jak masz dziecko, to dziecko musi mieć pokój. I skąd o tym wiem? Skąd wiem? Od Ewelinki, bo Ewelinka, no osiem, siedem miesięcy szukali mieszkania, była w ciąży. I to nie to, że dostaniecie mieszkanie i gdzie jest dwa pokoje. Nie, proszę pani, jest dziecko w drodze i dziecko ma mieć swój pokój, czyli ma mieć pokój dla dziecka, sypialnia, pokój dzienny i to jest mieszkanie na, dla minimum trzech osób. I, i mówi Ewelinka tak, i wie pani co? I po prostu nie byliśmy w stanie tego przeskoczyć. Nie, nieważne, że był duży, duży pokój jeden, to mówimy, będziemy w tym dużym, a dziecko będzie w tym małym. Nie. Osobna sypialnia dla rodziców, osobne dla dziecka plus pokój. No, posłuchajcie, jeżeli to są takie wymogi, to to jest z jednej strony ciekawe, bo przecież jak jest u nas w Polsce? No jeszcze no, kiedyś mieszkałam w bloku, który był zbudowany w sześćdziesiątym trzecim roku, bo opowiadała mi tam moja sąsiadka i oni na mieszkanie dwupokojowe w wysokości, jeśli chodzi o metraż, trzydzieści sześć metrów, przyszła rodzina z trojgiem dzieci, czyli małżeństwo i troje dzieci. Także to tak, zobaczcie, jakie jest inne spojrzenie. Także Sylwusiu, dziękuję, podpowiedziałaś, znaczy tak, dodałaś mi trochę odwagi, bo tak się zastanawiałam, czy się podzielić, ale myślę tak, im człowiek powie, podzieli się, to też różne są spojrzenia, podpowiedzi, kierunki i to wtedy płynie. A jeszcze go Wam powiem, jak to wygląda, jeśli chodzi o czynsz. Tam jest mieszkanie bez mebli, kuchnia jest robiona i za tą kuchnię liczy sobie, życzy Pan tutaj, piętnaście euro miesięcznie, plus kalt Miete to jest ta, tak zwany zimny, zimny czynsz, czyli ten czynsz, który idzie dla właściciela domu, czyli trzysta czterdzieści pięć euro plus piętnaście za kuchnię to jest trzysta pięćdziesiąt sześćdziesiąt, plus te koszty poboczne sto sześćdziesiąt i cały czynsz wtedy to się nazywa warm Miete, Miete, warm Miete, czyli ciepły czynsz, pięćset dwadzieścia euro. No, <clears throat> koleżanka mieszka, posłuchajcie, ma osiemdziesiąt dwa metry, tak mniej więcej mówię.
To tam jest raz, dwa, trzy pokoje i to były, mieszkanie było umeblowane, tylko ma chyba swoją pralkę i suszarkę, takie na gotowo. To oni płacą na ten czynsz już końcowy dziewięćset dwadzieścia euro. No posłuchajcie, trzeba też trochę pozarabiać. No tam mają dziecko też, tak? Ale też trzeba troszeczkę mieć, żeby no dziewięćset dwadzieścia euro, no to też jest taki galanty czynsz. I oni mieszkają na no takim eleganckim zrobionym poddaszu. No jest to poddasze, ale no takie, no mówię, umeblowane, wchodzi człowiek do gotowego. Kochani, godzina szósta, dzwony dzwonią. U nas jest, można powiedzieć, jesień. I śnieg to już mieliśmy. Wczoraj było plus siedem. Nie, nawet w pewnym momencie to było plus dziesięć i pada. To znaczy my jesteśmy tutaj, tutaj w górach, to posłuchajcie, jak już leje, to leje, leje. W ogóle wszystkie samochody są pięknie umyte, chodniki się ładnie myją, bo naprawdę jest taki ulewny deszcz, ciepły, ulewny deszcz, no bo dziesięć stopni, posłuchajcie, w grudniu, no to jest ciepło. Święta jutro, święta. Życzę Wam, kochani, abyśmy wszyscy mieli nowe spojrzenie na życie. Żeby te problemy, które nas gdzieś gnębią, gryzą, żeby, żebyśmy znaleźli dla nich nowe rozwiązanie. Najpierw musimy je puścić, bo tak jak nas gryzą w sobie, je są w nas i siedzą nam w głowie, to jest nam ciężko. A gdy dodajmy, dajmy, dajemy sobie nadzieję i mówimy, dobrze, jutro też jest dzień. Jutro jest Boże Narodzenie. To nowe się rodzi, to nowe przychodzi. I czas dla nas ten nowy też. I ja tak bardzo celowo piję tą ostatnią kawę. Mam nadzieję, że w tym roku, bo pewnego dnia do niej wrócę. A może nie. By powiedzieć, kochani, bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że oglądacie, wspieracie, bo ta energia wysyłana to jest to wsparcie. Dziękuję za uśmiechy, dziękuję za komentarze, dziękuję za pa, Mario. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Jak ja to lubię twoje pa. <laughs> No pa, ja też mówię pa i Maria do mnie mówi pa. <laughs> Dziękuję Wam za Waszą obecność, za wspieranie, za rozmowy, za te opłatki, Jadziu, co rok tutaj. I zobaczcie, czas jest taki, że może byśmy chcieli dokonać innego wyboru, ale jeszcze nie ta, ta pora dla nas przynajmniej nie przyszła. I chciałabym, abyśmy wszyscy przestali mieć problemy egzystencjonalne, byśmy mieli, życzę Wam tego, byście mieli, byśmy mieli troszeczkę więcej tej radości. A kiedy ta radość przychodzi? Gdy mamy więcej luzu, gdy zamykają nam się problemy, gdy możemy powiedzieć, a teraz to wyjeżdżamy na wakacje. Wyjeżdżamy, by nabrać siły. Jedziemy do znajomych, by wesprzeć ich i wysłuchać to dobre słowo. A ja mam taką koleżankę, którą też dzisiaj serdecznie, Marzenko, chcę Ciebie pozdrowić, do której jak od dwudziestego roku mojego życia, jak chodzę do niej, czy ona do mnie, czy się spotykamy, to zawsze mówimy, wow, jak cudownie wyglądasz. Najpierw się z tego śmiałam, a później pomyślałam, nie, bo przecież to o to chodzi. Gdy się zaczynamy widzieć, znaczy gdy się spotykamy, że tak powiem, buzie się uśmiechają i to nie jest ważne, czy to było tyle lat temu, czy tyle, czy tyle. Jest ten dzień, ten dzień tu i teraz. I uśmiechamy się do siebie i widzimy to serce. Widzimy tę radość. A czy zmarszczkę mamy jedną więcej, czy jedną mniej, to już w ogóle nie jest istotne. <laughs> A ten siwy włos na głowie, jak to kiedyś miałam takie powiedzenie, że ja szanuję twoje siwe włosy na głowie, ale to w tym sensie, że szanuję ciebie i to, że jesteś, jesteś ty, czy on, czy ona, jesteś, to jest po prostu poważny, dorosły i szanuję ciebie jako taką poważną osobę. <laughs> To też troszeczkę zmienia, bo teraz posłuchajcie, ten, ja się zawsze z tego śmieję, przemysł farbiarski jest, bo to i panie, i panowie, ale chodzi o to, żebyśmy wspierali się tym uśmiechem, jak super wyglądasz. Tak, bo gdy cię widzę sercem, to nie widzę tych czy innych rzeczy, tylko widzę tę radość w tobie. A jak jest radość we mnie, to jest radość dookoła. <laughs> Także najlepszego, kochani, na święta, ale najlepszego to ja Wam życzę, abyśmy mieli cały czas w sobie radość, tą radość najpiękniejszą. By te spotkania przynosiły radość, a nawet gdy to spotkanie któreś przyniesie nam trochę stresu, to spójrzmy na to tak. Wow, ale dlaczego mamy stres? Dlaczego to nas denerwuje? Bo to nas do czegoś prowadzi. I życzę Wam, żeby były takie spotkania, które będą, spotkania, które będą prowadziły nas do rozwiązań starych problemów, starych czy nowych w ogóle. Byśmy mogli spojrzeć na życie z innej strony. <clears throat> Joanna Wełku, dzień dobry. Panie Łukaszu, dzień dobry. Witam, kochani, bardzo serdecznie. Basiu, Basiu, Magdaleno, Czerwony Kapturku.
Izabelo, tak, Iska. <laughs> Najlepszego. Do zobaczenia. Dziękuję, że jesteście. Bo to, to jest, posłuchajcie, kochani, przyjemność. Przyjemność, że tak mogę z wami się dzielić. Tym, co jest we mnie, tym, co jest wokół mnie, tym, co jest tutaj. Także dziękuję tutaj <laughs> panu Wojtkowi za, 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 za podpowiedź, za pomoc, bo słuchajcie, to jest pomoc. Tak. To jest ta realna pomoc tych realiów, tych, których są tutaj. To do zobaczenia jeszcze raz. Pa! Jingle bell, jingle bell, dzwonią dzwonki sań. No teraz to powinnam chyba zanucić. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a radość na ziemi. <laughs> Tak, radość w nas.